Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dziś odwiedzimy Baro, który przybył na plutonowy przekaźnik Orkus. Tak, i zanim przejdziemy do tego, cóż nowego ma dla nas Baro, ważna informacja, ponieważ między 17 października a 9 listopada Baro będzie pojawiał się w każdy weekend. I cóż nowego ma dla nas Baro? Tym razem jest to napierśnik Eschatos i skórka do Grymuaru również Eschatos, czyli tym razem znowu mamy dwie nowe rzeczy. I również jak przy wizycie każdego Baro, dzisiaj też otworzymy sobie dar pustki, aby zobaczyć, jaką niespodziankę znajdziemy w środku. 50 tysięcy kredytów tym razem za 24-godzinny wzmacniacz biegłości to naprawdę niewielka cena, a sam wzmacniacz również się przyda. I teraz przejdziemy do tego, co warto kupić, aby sobie nieco zarobić. Tutaj zaczniemy jak zawsze od modyfikacji. Ciężki uraz Prime, punkt nacisku Prime, gambit pistoletowy Prime, kurs kolizyjny, lodowy okowy i przywódca stada Prime. Te modyfikacje mamy tym razem u Baro. Takie z lepszych, wartych zakupu pod wymianę z innymi Tenno, to na pewno punkt nacisku Prime, gambit pistoletowy Prime, lodowy okowy Prime i przywódca stada Prime. Następnie trochę niższe pułapy platynowe, ciężki uraz Prime i na samym końcu kurs kolizyjny, który jedynie warto kupić dla samego siebie kolekcjonersko, jeżeli go nie posiadacie. Teraz przechodzimy do oręża. Tutaj Baro wita nas Viperem Wraith, Zylokiem i Gorgonem Prisma. Każda z tych broni zapewne znajdzie swojego nabywcę. Z kolei Zylok może generować trochę mniej zainteresowania, ponieważ posiada już swoją wersję Prime, niemniej jednak na pewno znajdzie się ktoś, kto go jeszcze nie posiada. I ostatnia pozycja na naszej zakupowej liście, czyli pozostałe. A tutaj Baro wita nas reliktem Neo O1, który zawiera formę schemat, Odonatę Prime uprząż, Volta Prime schemat, Aklex Prime schemat, Volt Prime systemy, jak i Odonatę Prime skrzydła. Naprawdę fajne rzeczy, jak nie dla nas samych, to dla Baro na Dukaty, a Neo również warto mieć, więc jak najbardziej, jeżeli macie zbędne Dukaty, warto zaopatrzyć się w ten relikt. A jeżeli macie więcej pytań odnośnie Warframe, chcielibyście razem pograć, czegoś się dowiedzieć, pootwierać jakieś rzadsze albo ogólnie relikty, zapraszam na moje codzienne transmisje na Twitchu, gdzie o 18 do godzin 20-21 gramy z widzami w Warframe. Również jeżeli interesują Was powiadomienia odnośnie nowych materiałów na YouTube, czy też moich streamów, ewentualnie jakichś giveawayów, czy samego kontaktu, zapraszam na mojego Discorda i link do mojego Discorda, jak i również Twitcha znajdziecie w opisie tego materiału. Także dziękuję za obejrzenie tego filmiku, jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy i do usłyszenia w następnym materiale.